Witam wszystkich, z tej strony Krystian Spider. To jest dzisiaj czternasty odcinek i tak jak zapowiedziałem, że będziemy nagrywać na ulicy Oriona jeden. I jeszcze do tego będzie aż czternaście takich odcinków od tego dzisiejszego do dwudziestego siódmego odcinka. A dwudziesty siódmy odcinek to będzie Oriona dwadzieścia trzy. I dzisiaj chciałbym powiedzieć, że dzisiaj z powrotem jedziemy kolejną windą WindPol. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do oglądania. Ale piękna kratka pomalowana. Tu. Kosmonautów polskich pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć. Ale pięknie pomalowane. Płytki nałożone bardzo ładnie. Winda jedzie, dobrze. No coś powoli. Wciskamy dziesięć i jedziemy. Oczywiście zamykają. Rok modernizacji dwa tysiące sześć. Pozdrawiam wszystkich. Hmm. Niepotrzebnie jakieś tutaj ciuchy tutaj są w windzie. Nie spodziewałem się tego, że ciuchy będą w windzie. <laughs> A to dopiero byłoby zabawne może dla kogoś. Ale lepiej, żeby było porządek, a nie <laughs> bałagan. Ale taka już jest młodzież. Jesteśmy na dziesiątym piętrze. No coś tak winda wolniej. Dobra, pokażemy teraz wam widoczki. Pięknie widać całe osiedle Kopernik. Stąd widać Tesco.
Galileusza sześć, osiem, dziesięć i dwanaście. Widać ulicę Keplera dwa, cztery, sześć i osiem. Tak, dobrze. Hmm. Zakaz palenia obowiązuje w całym budynku. Aha. A to jednak. Pokażemy coś jeszcze. Tu jest już przejście do następnej klatki. Hmm. Wymienię tutaj bezpieczników czy cokolwiek. Ale dobra, nie będziemy tam wchodzić, bo zorientowałem się w ostatniej chwili. Dobrze, że od razu wsiedliśmy do windy, bo byłoby naprawdę gorzej. Masakra by była. Uch, ja już myślałem, że zawału dostanę, <laughs> ale na szczęście nie. To jest właśnie radość, że jesteśmy uratowani. No i jesteśmy. Parter jest. Oczywiście. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia.